Dobry wieczór, kochani, witajcie bardzo serdecznie na wieczornym paciorku. Dzisiaj w Ewangelii można powiedzieć, że jedni z głównych bohaterów tej Ewangelii e, można by przyrównać do takich kapryśnych dzieci. Dlaczego? Ponieważ jak był Jan i nie jadł, nie pił, ograniczał, nakładał na siebie post i tak dalej, i tak dalej, to mówili: zły duch go opętał. Gdy przyszedł Jezus i jadł, pił, no to nazwali go żarłokiem i pijakiem. Taka postawa kapryśności, że zawsze coś jest nie tak, zawsze coś mi nie pasuje. I myślę, że tak się też może pojawić w naszym życiu, że będziemy kapryśni. Co by się nie działo, to będę narzekał. Co by się nie działo, to będzie coś nie tak. Zachęcam, abyście w czasie tego ignacjańskiego rachunku sumienia popatrzyli właśnie, czy w waszym życiu może nie zakradła się kapryśność. Udostępnijcie ten paciorek, jeśli chcecie, na swoim Facebooku, napiszcie, skąd jesteście i za chwilę zaczynamy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Za co na początku tej modlitwy chcesz podziękować Bogu?
Panie Jezu, proszę Ciebie o Twoje światło na czas tej modlitwy. Proszę Ciebie o to, abym zobaczył, czy w moim życiu jest postawa kapryśności. Proszę Ciebie o to, abym miał siłę i odwagę to przyjąć. Ile w moim życiu rzeczy, które są praca, dom, obowiązki, mi się podoba. Co to jest takiego?
Ile rzeczy w moim życiu, które są, o którym już myślałem, praca, dom, obowiązki, mi się nie podoba. Widzę u siebie postawę takiej kapryśności. Co takiego to powoduje?
Zachęcam teraz, aby popatrzeć na te ograniczenia, które są na czas pandemii wprowadzone. Zachęcam, aby popatrzeć, jak ja je przeżywam. Nie chodzi o to, żeby teraz być, zastanawiać się, dlaczego mi się one nie podobają, ale zachęcam, aby zadać sobie pytanie, czy nie jestem w tej materii zbyt kapryśny. Panie Jezu, przepraszam Ciebie dzisiaj za to, że czasami w moim życiu postawa jest zbyt kapryśna i nie potrafię doceniać i być wdzięcznym za rzeczy, które mam i posiadam. Patrząc na tą dzisiejszą modlitwę, co chciałbym zmienić w związku z tym? Czy może, może inaczej, czy coś chciałbym zmienić w związku z tym? Co to takiego by było? Zachęcam, aby to nie były od razu jakieś wielkie rzeczy, wielkie decyzje, ale mały kroczek.
Powierzmy te wszystkie nasze postanowienia, ten wieczór, który przed nami, noc, weekend. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Święci nasi patronowie, módlcie się za nami. Święty Ignacy, założycielu Towarzystwa Jezusowego, módl się za nami. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Moi drodzy, bardzo Wam dziękuję za to wspólne spotkanie, wspólną modlitwę. Wszystkim życzę dużo zdrowia, dobrego weekendu i do zobaczenia za tydzień. Z Panem Bogiem.